Witam, witam Was, kochani. Godzina jest, powiem Wam, 5:32. No, więc dużo czasu nie ma. Gabi walczy tam z balkonem. Już Gabi gotowa, kurczę.
Witam, witam.
Ona jest niezastąpiona, powiem Wam.
No, ja nie wiem, ja to dopiero wstałeś, a ja...
To ja muszę jeszcze... No nie wiem, ja w ogóle wam powiem, że spałem jak zabity.
A ja powiem... No, budziłam kilkakrotnie, Adam nie chciał wstać. Ja mówię, jak zwykle, sama wszystko. Musiałam przygotować prowiant dla nas. Przygotowałam, zobaczcie, truskaweczki, jabłuszka, brzoskwinki. Rzodkieweczkę dla nas. Tutaj Amelka zrobi nam muffinsy. Mam tu swój chlebek, wzięłam chlebek dla siebie. Mam tu mięsko, upiekłam sobie mięsko do chlebka, Adam ma tutaj z Amelką. No taki prowiant tutaj.
Tylko to trzeba schować to jakoś. I to jest najlepsze.
Tak, właśnie to zostawiłam, żebyś ty to schował. Bo tam możliwe, że będziemy mieli czas, żeby sobie coś zjeść.
Właśnie to jest najlepsze.
Ale tam dziewczyna mówiła, żeby lepiej swoje przygotować, bo nie wiadomo jak to tam z kolejkami, czy będziemy mieli czas, bo będziemy mieli ograniczony czas. Więc wolałam się <laughs>
Wykałaczki sobie schowaj.
zabezpieczyć. Nie, ja już schowałam wykałaczki.
Już?
Tak, zabezpieczyć.
Ale do samochodu nawet.
A, no okej.
No bo w samochodzie...
Jeszcze Waneska musi tabletkę wziąć.
To są moje te. Dobra.
A, wyłączone już jest.
Dobra, ja tu bateryjki muszę schować, żeby mi nie zabrakło.
Także tak się szykujemy. Jeszcze z Belusiem musimy wyjść.
No dobra.
Będziemy w autobusie spać. <laughs> Bo ja co dzisiaj spałam?
No, zobaczymy.
Ja dzisiaj mało spałam, wieczorem poszłam spać.
Zobaczymy, jak to będzie się spało. Znaczy w ogóle...
Tylko wiecie, jak to w autobusie się śpi, to tak, takie drzemanie tylko. To nie jest spanie. No ale zawsze coś tam oko można sobie przymknąć.
No właśnie. Dobra, kochani.
A ty jeszcze z Belusiem musisz oddać wyjść.
No ja zaraz wychodzę z Belusiem, to do pranka się wrzucę. Wanaska się już tu szykuje. Ona też wybita z rytmu, tak Vanessa? Cześć, powiesz? <laughs> No chciałaś autokarem jechać.
No autobusem, tym autem byśmy nie przyczepili wstawać.
Byśmy sobie jeszcze pospali.
Wcześniej.
A zobaczcie, Gabi wczoraj kupiła. Nie wiem, czy już mówiła, napis relaks. Ja już nie wiem, co my nagrywamy. My tyle rzeczy nagrywamy, że już nie wiem, może się powtarzam.
No bo byśmy tak o 9:00 wyjechali, jak ten kolega, co mówi, że on autem jedzie o 9:00.
No.
A tutaj niestety jesteśmy uzależnieni, bo jeszcze jedziemy do Gelsenkirchen tam zabrać...
A bo do Botro chyba nie jedziemy, bo tam nikogo.
Nie, bo tam nie ma dzieci, tam nie ma niestety katolików.
W Bottrop niestety ani.
No nie ma.
Rozmawialiśmy z mamą, która podawała córkę do komunii. To były tylko dwie osoby na cały Bottrop, sobie wyobrażacie? Ile katolików w Bottrop jest?
Nie, bo wszyscy do niemieckiego, bo łatwiej, mniej problemów.
No tak, każdy idzie na łatwiznę, więc do Bottrop nie zajeżdżamy, tylko jedziemy do Gerzy, gdzie się tam, nie wiem ile osób.
I jedziemy już do Belgii.
No i już później prosto. Mhm.
Dobra, no na razie wyłączam, bo muszę się tu ogarnąć.
Vanessa?
A od razu mi się jakaś jak wycieczka przypomina, jakaś kurczę.
Co?
Nie, mówię do widzów.
A, myślałam, że do mnie coś mówisz.
Nie, do ciebie nie mówię, do ciebie co powiem, to będziesz krzyczeć. <laughs> No. A tak bierzesz, nie bierzesz kurtki żadnej?
Czekaj, muszę sobie co?
Nie, ona jest ciepła.
I ona nie bierze kurtki jakiejś przeciwdeszczowej?
Wziąłem sobie krem. Tak myślę, że wziąć przeciwdeszczowe. Jak dzisiaj w ogóle pogoda?
No. Znaczy ma nie padać, 20 stopni ma być.
A w Belgii?
Patrzyłem wczoraj.
To co, grzać czy nie?
Wiesz, no zawsze coś lepiej mieć. Ja sobie taką cieniutką sobie wziąłem. Kurteczkę.
Ty jesteś czewczową?
No. A zmieści ci się tam do plecaka?
No, zmieści się.
Kochanie, to jest, ja się odzwyczaiłem autokarem jazda.
Pomóc ci? Dobra, Amelka ogarnie, to zostaw.
I to tak. Dobra, Gabi już zakłada, bo już musimy startować.
No.
Zobaczcie, jak wygląda samochodzik rano o 6. <clears throat> No, zobaczcie, pełno rosy. Gabi, masz wykałaczki, schowaj, bo ty zawsze cierpisz na brak wykałaczek w samochodzie. A ja kupiłem takie specjalne.
No, takie zobaczcie, takie z takimi zapakowane.
No, takie restauracyjne.
No.
Ostatnio mówię, a Gabi nie ma wykałaczek.
A masz taką w plecaku wodę ten?
Nie mam w tym.
Może wziąć, co?
Dobra, kochani, jedziemy na miejsce.
Jak myślicie? Nie?
No, już jesteśmy na miejscu, znaczy nie jesteśmy w Belgii, jesteśmy tutaj w Bochum.
Nie, pod kościołem tutaj.
Pod kościołem, tutaj sobie zaparkowaliśmy tu.
No bo tu się nie płaci.
Tu jest miejsce takie właśnie, że Tajnos Agentos. <laughs>
Już tam dziewczyna poszła, też już uciekamy.
No, bo chyba już autokar podjechał.
A my właśnie, bo nie powiedzieliśmy, jedziemy do Sanktuarium Matki Bożej, do Belgii. Tam to jest taka niewielka wieś.
To jest miasto. To jest Benux, nie wiem. No, ja wam tu napiszę w ogóle link, sobie tam poczytacie ogólnie.
Benaux, coś takiego. Tam akurat Maryja ukazała się 11-letniej Mariette Becco, bo miała 8 objawień.
No.
Miało miejsce między 15 stycznia a 2 marca w 1933 roku.
No my tutaj sobie ściągamy, kochani.
No a tutaj tak, a później...
To nie jest tak, że my tacy mądrzy jesteśmy, no bez przesady. No.
Tak, tutaj właśnie wczoraj słuchaliśmy sobie na ten temat, włączyliśmy sobie i więc tam Adam na pewno linka pośle, żebyście mogli sobie też więcej informacji sobie poczytać. Więc jedziemy, mam nadzieję, że...
Ale coś tam może jeszcze jakiegoś lektora dodam. Dawno nie dodawałem lektora, pamiętasz? Kiedyś dodawałem lektora.
No, czekaj, wyłączam. Tak, już idziemy, Waneska.
Dobra, idziemy zobaczyć jak...
Bo pewnie jakbyśmy pojechali autem, to byśmy pewnie jeszcze tam zostali, byśmy sobie coś po drodze zwiedzili.
Ja już spadam.
No ale Waneska chciała co? Autokarem, nie? <laughs> Więc autokarem jedziemy. Dobra, jedziemy, bo Waneska się nie może doczekać. <laughs>
No. Jesteśmy już na miejscu. Przyjechaliśmy. Tak okolica wygląda. Jak to się nazywa ta okolica? Byno? Banu? Banu?
Pane to się to nazywa.
Bane. Kochani, to jest chyba Banneux.
Pane.
Nie wiem, tak to można powiedzieć. Wszyscy tu idą. Idziemy do jakiegoś miejsca. No idziemy jak wszyscy idą. To jest takie miasteczko w sumie mało, mało ruchliwe. Waneska tak wygląda. Trochę ponura, niewyspana.
No wiesz, wstaliśmy z samego rana. Niewyspani, więc nie ma co się dziwić.
To jeszcze wszystko to jest wszystko pozamykane jeszcze.
Mhm.
Tutaj przed wejściem do tego sanktuarium możecie kupić sobie pojemniczki na wodę.
Nie, mama chciała szklane, wiesz?
Na wodę są tu szklane, są plastikowe.
Daj. Pokaż.
I polecamy ten sklepik, tylko nie wolno tam wchodzić nagrywać, bo są na to informacje.
O, taki kupiliśmy.
A takie coś, o jakie ładne ten.
Ładne.
I ona kosztuje 3 euro właśnie.
Daj, mama schowa do tego plecaczka Waneska.
Możecie i taką pięciolitrową, kurczę, wziąć. No, ale ładne są tam, co?
Piękne rzeczy są. Później spokojnie możemy już iść, jak już będzie, wiesz, przerwa jakaś.
No i tutaj. Ale nie wolno, to szkoda, że nie wolno tam nagrywać.
A nie, no tak, nie można.
No nie wolno, nie wolno.
Ale rzeczy piękne są.
No, więc tutaj jest zbiórka i tam będziemy prosto szli, bo to tam.
Hey, I found my heart, I found my heart again. You were standing there, you bravely let me in. I could wait a million years or more until you came knocking at my door. It's hard to be, it's hard to be this real. We can play our favorite song, dancing to it all night long. With you, I Feel with you, I feel something. 'Cause we're both so unashamed. We're not playing any games. I found a star, I found a star in you. Always guiding me.
Kochani, jak przed wejściem macie toaletę, to możecie dalej iść. To jest druga toaleta przed namiotem. Więc warto, bo tam przed wejściem to macie kolejkę. Mówię, że tutaj są dwie toalety takie. Przed wejściem jest, trzeba unikać tą przy wejściu, bo jest tam dużo ludzi.
Tak? A tam, tak.
I lepiej pójść trochę dalej i przed namiotem.
I tu puściutko. I tu puściutko jest, tato.
No i puściutko jest, przed namiotem macie toaletę. Przynajmniej jak jesteście po 10, no nie? Bo nie wiem, jak później to będzie wyglądało. No więc teraz idziemy na mszę.
No,
Jesteśmy tutaj już w środku,
Które się zgłosiły, że już przyjechały, no to oczywiście zapraszamy
kościele? To jest namiot.
nie, to jest ten namiot się tak
bliżej, żeby nie
Ale
nazywa.
podchodziły.
kościół, tak.
Ale na razie zostawmy miejsce dla tych, których
Tutaj jest
Ale
dzisiaj to jest
przygotowania.
pięknie.
dzień szczególny. Przyjeżdżają właśnie w podziękowaniu tutaj do Sanktuarium Matki Bożej Panny Ubogich,
A w sumie sanktuarium.
Tak, sanktuarium.
podziękować za dar pierwszej Komunii Świętej. Drugie ogłoszenie organizacyjne to już jest ksiądz Andrzej i tam
Tam jest zachrystia.
Nasza grupa tutaj jest w pierwszej ławeczce.
zaczyna spowiadać. Będą pojawiać się tak.
Tutaj wam powiem, to są sklepiki i możecie sobie takie rzeczy pokupować.
No, to jest śliczny ten.
Zobacz, jakie są ładne te różańce.
One duże są te akurat. Strasznie, strasznie tutaj na rękę, nie, że nie ma takich. No ta jeszcze tak w miarę. O.
O, no.
A ta ładnie jest, no.
No i one są tutaj po 5, po 4.
No to ładne.
Te są po 12. Tu są po 8 medaliki. No 5 euro, 3,50. No to są takie małe, Vanessa, zobacz. Świece macie różne. Kochani, jesteśmy tutaj. Dzisiaj nie jest ciepło, ale lody są wyśmienite.
Bardzo dobre. Troszeczkę spróbowałam taki śmietankowy, ale mi zimno, więc loda nie mam chęci, tylko na kawę.
Ja wam zaraz...
A wiecie, co jest problem? Że są takie kolejki, że nawet nie ma co zjeść. Nawet głupich frytek nie można, bo nie ma nic. A jak się chce taki nad obiad, to w sumie mamy tylko, jeszcze powiem wam, jest pierwsza i za na godzinę czasu.
No godzina ma.
Ale są takie kolejki, że
Już. Powiedz sobie ten dekielek.
Że to powinno być więcej pootwierane z takimi daniami, takimi w sumie szybkimi, żeby nie było, żeby był czas, żeby...
Tu bierzecie i do kasy z tym idziecie i 2 euro.
Dobrze, chociaż tutaj kawa jest, bo nad kawy bym się nie napiła nigdzie.
Pani też nie wie, gdzie tylko frytki tak można
Nie ma nic. Nie, nie. Jak pani chce, to pani cały obiad musi zamówić, a kolejki są niesamowite.
Ja już mówiłem, że jak wrócimy do domu,
To powinny być takie szybkie dania. Chociaż dobrze, że kawa jest. <laughs> Cieplutka.
to się nie...
Chyba zamknęłam dobrze. Oj, tak cieplutko.
Dobra, dobra, idź tam opłacz.
O, tu Waneska masz zobacz łańcuszki też. Cieplutkie, nie?
Tu tak, różne pamiątki sobie możecie kupić, nie ma problemu. Ale z jedzeniem ciepłym to zapomnijcie.
Nic, naprawdę. Tak mi powiedziała ta znajoma, że właśnie trzeba być przygotowany swoje. Dobrze, że my wzięliśmy jedzenie swoje. Tu jakie ładne łańcuszki jadłem. Śliczne. Amelki, że nie ma, widzisz? Nie wiem, co Amelka by chciała patrzeć.
No, ona by to lubiała.
No ja chciałam wziąć, a tu szyba <laughs> nie zauważyłam.
Taka czysta.
No taka czysta szyba jest.
Chodź, chodź tam do lodziarni.
Ja też chciałam.
Chodź tam, dasz mu ta.
Ja też chciałam jakąś bransoletkę, ale widzę, że...
Odeszliśmy trochę od sklepiku. Kochani, powiem wam tak. Warto tu przyjechać.
Tak.
Bo naprawdę takie miejsce, takie dzisiaj Maryja objawiła, w takich miejscach warto być, zobaczyć.
Na pewno my sami jeszcze prywatnie przyjedziemy z Amelką.
Po cywilnemu. <laughs>
Nie, no bo tutaj jesteśmy, mamy ten czas ograniczony, że musimy za 5 druga już być w kościele. Znaczy w kościele, bo będzie procesja. A tak jak samemu, to można więcej czasu tutaj sobie pospacerować, pozwiedzać. A my praktycznie większość nie zwiedzimy, tylko... No chyba, że przy procesji będziemy tutaj.
Tak.
W sumie to i tak to jest małe miasteczko.
Ale to jest fajne, fajne, tak można pospacerować, są takie fajne miejsca.
Mhm.
W ogóle to, jak to w Belgia, no. Typowa Belgia. Ale jak chcecie kawę, to w tym sklepie i tu są za super, nie będę brzydko mówił, super lody.
Jedynie tutaj brakuje, tutaj były właśnie frytki. Każdy poszukuje frytek, a niestety zamknięte jest.
Tutaj w tej białej budce są, ale jest zamknięte.
A tylko są te restauracje i tu ta restauracja, ale takie z mięsem.
Ale samych frytek nie kupisz, musisz kupić cały obiad.
Ale są takie kolejki, że niestety ten czas jest <laughs> za krótki.
Za krótki.
No i brakuje tutaj.
To mogły być 3 godziny.
No ale nie, to powinno być więcej budek, nie?
Znaczy takiego szybkiego dania, że podchodzisz, hamburgera chcesz, czy hot doga.
Tak.
Mi się wydaje takie coś, a tu nic takiego nie ma.
Chociaż co, tak. Nie ma nic takiego.
A ludzie by właśnie takie coś chcieli.
No.
Coś ciepłego, szczególnie teraz jak jest dzisiaj taka pogoda.
Zimno. No niestety. Dobrze, ale tutaj akurat jedzą, widzisz? Każdy się za prowiant zaopatrzy, no bo to jest problem z jedzeniem.
No.
Dobrze, że ja schabowe zrobiłam <laughs> na drogę, to chociaż to dobre.
No, my po wizycie w autokarze
No, bo to tak cieplutko, to znowu zimno.
posiedzieliśmy, pojedliśmy trochę. No parking jest spory.
No ty najadłeś, ja to nie jestem głodna.
Nie, ja musiałem zjeść.
Ja tylko musiałam się troszeczkę ogrzać, bo mi zimno.
Jak jestem najedzony, to nie jest mi zimno. Widzicie, no to są tu restauracje. Nie wiem, tutaj nie wiem, czy coś jest.
Nie, tutaj nie ma nic.
Tu są tylko restauracje, ale to tragedia.
No, malutko jest naprawdę.
Jak chcesz frytki, to nie da rady, musisz z czymś innym wziąć.
Ale zobaczcie, jakie kolejki są też. Tu nawet nie idzie się kawę napić, bo tutaj się też pani się pytała, to mówię, że tylko same jedzenie jest.
Nie.
Więc też tak dziwnie, nie? Żeby nawet nie można było sobie usiąść i kawki się napić.
Ale placyk zabaw jest.
Jest, no.
Dobra, to co? Idziemy fotki sobie postrzelać.
No, trzeba jakieś zdjęcia porobić, pochodzić jeszcze tu.
Kochani, teraz jest taka procesja przed mszą, jak słyszycie. I tam jest ten całe sanktuarium. A jak pójdziecie tu dalej, prosto tą uliczką, tu jest taka budka i tam macie frytki, macie różne rzeczy. I za 2,50 są frytki. A z jakimiś specjałami za 3. Więc o. Widzicie? Więc pamiętajcie, stamtąd się idzie. Tu zaraz jest źródełko z wodą i po prostu nie skręcacie w prawo, nic, tylko idziecie tutaj prosto tą ścieżką, uliczką i tą budkę widać. No i tak czekamy już, końcówka w sumie jeszcze godzinka, teraz spacerujemy.
Spacerujemy.
To jest bardzo pięknie, wam powiem.
Tak, pięknie.
To jest tam takie ścieżki, alejki porobione. Ja wam powiem, że to jest olbrzymie to. To jeszcze gdzieś tam można pójść.
Też.
To wiecie, no jak się jest się autokarem,
Mamy ten czas ograniczony. Chcieliśmy Vanessę trochę zdjęć porobić, ale Waneska poszła z siostrą.
no to... No bo tu jest naprawdę fajnie. No, a Waneska tam jest z siostrą.
Nie chciała z nami, nie chciała nawet na frytki iść, bo znaleźliśmy też miejsce na frytki.
Ja mówiłem, nagrałem, ja już nagrałem, że jak ktoś tutaj będzie, to wiecie, gdzie macie iść na frytki.
A, mówiłeś. No i nie chciała Waneska. Tak.
I tam chyba nie będzie kolejki.
Ale Waneska wody święconej się napiła, <laughs> a źródlanej, więc oświeciło ją i poszła z siostrą.
Znaczy nie, źródlanej. No, świeciło ją.
<laughs> Z nami nie chce spacerować, zostaliśmy sami, nie mamy komu robić zdjęcia. Sobie nawzajem.
Tak, sami nawzajem. A ile można sobie robić zdjęć, no nie?
Ale cieplutko, teraz się zrobiło cieplutko, powiem wam. Na początku mi było zimno, napiłam się tej kawusi, a teraz fajnie, naprawdę fajnie, przyjemnie.
Nie, jest ogólnie fajnie. No, a to jest właśnie, tu idziemy do tego namiotu, tu gdzie msze odbywają się.
No to chyba o 15, tak?
Tak.
Tak, żeby z 3 minutki.
A ja chyba nie wiem, czy do toaletki nie pójdę.
No ja byłam w toaletce. <clears throat> Przed wyjazdem jedynie jeszcze można na toaletkę iść.
Ale to co, bierzemy, kupujemy frytki na drogę jeszcze? Dwie paczki? Bo czuję...
To trzeba by się Waneski zapytać.
A, ja ci powiem, Waneska zje.
Tak mówisz?
Teraz to ona, wiesz.
No nic, będziemy na razie...
A fryteczki tutaj 2,50 kosztują, więc...
Nie są drogie.
A z jakimiś specjałami 3. Chyba 50 albo 3, no.
Tak? Więc żegnamy się, a my idziemy chyba na mszę tutaj, nie też do toaletki.
No. No jo, dobra. To na razie. Później jeszcze streszczenie, tak?
No zobaczymy, czy jak będziemy, nie będziemy zmęczeni na razie.
Mhm.
Tak, jednak cały dzień od rana jesteśmy w sumie na nogach jesteśmy.
Na nogach. No, Gabi już w ogóle wstałaś o 4:00.
No.
Ja to sobie pospałem.
W kościele <laughs> myślałam, że zasnę, bo że oczy mi się tak zamykały.
No, oboje. Takiego muła łapaliśmy, że...
Ojejku. Już teraz okej jest, nie? Także jak się rozbudził, ale ciężko było.
Kochani, jesteśmy w domku, już wróciliśmy do domku. Fryteczki się robią, których nie mogliśmy kupić tam, w Belgii. Takie kupiłem. Dwie paczuszki.
No, chodziłeś chyba z dwa razy i...
O, takie
<laughs> A ten spragniony frytek.
ciśnienie takie mi podnieśli, że masakra.
Mm.
O, fajnie było.
Wróć.
<laughs>
No, chciałeś tak brzydko powiedzieć.
Nie, fajnie.
Było bardzo fajnie, spędziliśmy super weekend. W sumie sobotę spędziliśmy bardzo fajnie.
Sobotę. W fajnym towarzystwie, doborowym towarzystwie.
Tak, powrót był
Powrót był już w ogóle taki
odjazdowy.
dograny, że
W super towarzystwie, więc fajnie, miło czas spędziliśmy. Więc nie wiem, pozdrawiamy te osoby.
jak nas oglądają.
Może jak ktoś nas tam ogląda. <laughs> Jak ktoś tam ogląda, to pozdrawiamy. Było naprawdę bardzo miło.
Miło.
Mam nadzieję, że to nie było...
Ja już wyskoczyłem z tematem, że na przyszłą sobotę jedziemy do jakiegoś pubu. Tylko bez dzieci.
<laughs> Może na grilla z dziećmi wybierzemy się.
Nie, no to tak.
Na grupie gdzieś tam może się dogadamy i by było fajnie, miło.
No fajnie, jedna mówiła, że może oddzielną grupę już założymy.
<laughs> No, więc super.
<laughs> Dobra.
Ale co, przyjechaliśmy do domku. Waneska zakupiła sobie pamiątki. Właśnie kupiliśmy.
Właśnie, gdzie są pamiątki?
Tu magnesik już jest na lodóweczce.
A, taki magnesik.
I u niej w pokoju są dzwoneczek i taki malutki. To tam musiał iść.
Co to malutkie? Co takie malutkie?
No i wzięliśmy wodę źródlaną w takim ładnym, szklanym.
Musiałem dolać, bo Waneska piła.
Waneska wypiła.
Ja mówiłem, żeby większą.
<laughs> Fajnie tak ona Waneska piła. Się śmieliśmy jak z pięćdziesiątką.
A jak taka 50.
<laughs> Pięćdziesiątkę piła. A Waneska zakupiła.
No idziemy, idziemy.
A nie, tylko tata chce pokazać. Tutaj zakupiła taki.
A, to właśnie takie coś, taki, nie wiem jak to nazwać. I gdzie jest dzwoneczek?
A dzwoneczek ona dała tutaj.
A, tam.
O, dziewczyny już. To tak i tak. I dziewczyny mówią, że będą nas wołać. Mama, herbatkę życzymy sobie. Już, Waneska zmęczona jest.
Dwa dzwonki herbatka, trzy dzwonki piwko.
4 jedzonko.
Nie, nie. Jeden, nie, parę dzwonków herbatka i parę dzwonków
No jak będę wiedział.
nie, jedzenie i popcorn.
No, dobra.
No nic, my się żegnamy.
Dzieci bujają w obłokach. No, więc
Sobota dla nas.
kochani,
Odpoczywamy. Do następnego razu.
wypatrujcie kolejnego vloga za jakiś czas, na pewno też będzie fajny.
Been through a lot of
No z nami tylko fajne vlogi są.
O, także
Tylko pamiętajcie, popcorn murowany.
things are not the same as they were a year ago.
frytki murowane.
Nie no, jak murowane frytki, no to twarde będą.
But all will be okay. I move on each and every
Popcorn musi być, no frytki, popcorn.
Ale zapach frytek
day.
No.
idzie.
The past is where it stays, way back a year ago.
Dobra, smaka wam nazrobiliśmy, więc pa!
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm